Siemanko, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj plan działania jest troszeczkę inny niż zwykle. Lecimy na siłownię dzisiaj z Basią, nie z Igiem ani nie z Bartim. Pokażę też, co jem, bo trochę się mogło pozmieniać. Trochę z kaloriami zszedłem, bo teraz po pierwsze nie mam czasu na jedzenie, po drugie w sumie to jest główny kurwa powód, ale po drugie też mogę już trochę zwolnić, bo ogólnie plan jest taki, żeby do marca dobić 80 i od marca się docinać, więc na razie na wadze jest 75 i spożywam 3500 kalorii. Dobra, więc lecimy do kuchni zrobić śniadanie. Tutaj jest niezmienne, tam nie wiem, czy tutaj, czy tutaj. W karcie dam vloga, w którym pokazywałem pełny przepis na tą owsiankę, którą robię, bo dalej na śniadanie jest owsianka, tutaj jest niezmienne. No. Dobra, więc tak wygląda owsianka gotowa, gotowa do bycia wpierdoloną przeze mnie. Taką jedną zmianą, którą w sumie powiedziałem, że bez zmian, ale jednak jest zmiana lekka. Sobie przegryzam waflami kukurydzianymi owsianki teraz. Jest trochę kalorii, jest to też w miarę smaczne. No, więc takie śniadanie ma około 1000 kalorii i jest bardzo w porządku. Dobra, więc sytuacja wygląda następująco. Idę właśnie sobie na tramwaj, jeszcze wcześniej wejdę do Żabki, bo zapomniałem wody z domu i jeszcze jakieś żelki sobie trzasnę. No, więc jadę tramwajem, później wsiadam w pociąg, jedziemy dzisiaj na Ursus, na siłownię do Basi. Średnio mi się chce tam jechać, ale ona ostatnio była tutaj u mnie na Zdroficie w Dworcu Gdańskim, więc lecę do niej. I co, i zrobimy sobie z nią trening. W ogóle to też nie będę jakoś bardzo dużo pokazywał z nią, bo jeszcze trochę się wstydzi przed kamerą, więc nie ma sensu też na siłę jej nagrywać. Dlatego też taki dzisiaj vlog bardziej obszerny z całego kurwa dnia niż z samego treningu. Dobra, już jestem przy Żabce, więc... Dobra, więc sytuacja wygląda tak, że niestety spóźniłem się na pociąg. Miałem być o 15, jestem o 15:05, chociaż już jest trochę później, więc czekam na pociąg na 15:19, troszeczkę się spóźnię, ale to chuj w to. Taka sytuacja była, że jak szedłem do Żabki, to tam zakończyłem nagrywać i wtedy właśnie podbija do mnie taki menel, taki ziomek z takim, nie, takim kurwa, no nawet nie połowę tego peta było, taki już niedopalony, nie? I mówi, że trzymam ognia, chciał mi jeszcze kurwa wcisnąć, on mówił mi, że pokazał mi jakiś woreczek z białym proszkiem, mówi, że to jest kokaina i da mi, jak mu kupię alkohol. Popierdolona sytuacja. Później wychodzę z tej Żabki, ziomek stoi z hot dogiem i mi kurwa tego hot doga jeszcze dał takiego nadgryzionego. Tak w sensie serio, on mówi mi podtrzymaj. Wziąłem od niego, on ucieka. Totalnie pojebana akcja. Dobra, pociąg będzie za jakieś 10 minut, więc widzimy się już kurwa z Basią i lecimy ćwiczyć, bo to jest najważniejsze. A, no i takie żelki kupiłem Ogólnie żelki są zajebistym słodyczem, bo nie ma w ogóle tłuszczu. Dobra, tyle z gadania. W sumie jeszcze będzie więcej gadania, więc nieważne. Dobra, korzystając z okazji, że tutaj jestem na... To jest siłownia Ursus Dzieci Warszawy, coś takiego. Więc no, ogólnie ta siłownia jest zajebiście nowa. Zobaczcie sobie, wszystko jest takie mega nowe. To jest akurat łazienka, patrzcie jaka tam jest tak zajebista sauna. Serio, fajna jest ta siłownia. Ogólnie no, od dworca gdańskiego lepsza nie jest, bo dworzec gdański to jest kurwa dzieciństwo, tam się wychowywałem, tam raczkowanie było przeżywane, więc nie będzie to lepsze, ale jest bardzo fajna. Jest ogólnie też taka kameralna, dosyć mała, też mało osób jest. Wszystko tu jest nowe, więc pewnie jest bardzo świeża ta siłownia. Dobra, ja lecę, bo czekają ciężary, Basia też czeka. Mogę tu się z wami założyć, kurwa, że ona powie, że będzie mnie wyzywać za to, że się spóźniłem. Serio, jak będzie mnie wyzywać, to zostawiacie łapkę w górę. Więc zobaczymy, czy tak będzie. A jak nie, to nie wiem. Ja nic nie robię. Dobra, więc idziemy tam do niej, tak jak już mówiłem. Na pewno będzie mnie wyzywać. Co ty tak długo tam robiłeś? Dobra, już otwieram drzwi, zobaczymy.
Nie nagrywamy, no.
Byłem pewien, że mnie zwyzywasz, co ja tam długo robiłem.
No to robisz.
A nie zwyzywałaś teraz, że nie nagrywamy. Czyli przegrałem. Sytuacja wygląda tak, że ona nie chce nagrywać, ale będzie mnie poganiała, żebym nagrywał. Nie wiem, o co chodzi, ja tutaj robię elegancko martwy ciąg, a ona siedzi i nic nie robi. Pokażesz, jak robię, czy nie? No to nie będziecie widzieli, jak robię, bo nie chcę pokazać. Dobrze, widzowie, sytuacja wygląda tak, że została ostatnia seria na martwym, 100 kg. Jak zazwyczaj. Tylko że średnio mam jak pokazać, bo ona nie chce współpracować, nie chce pokazać, nie chce podtrzymać kamery. Więc albo coś wymyślę, albo nie nagram. Mimo wszystko jazda z kurwą. Dobra, pójść poszło, nie wiem, jak to wyszło. Później zobaczę, statywem były te krążki. No, a Basia, nie wiem, o co jej chodzi. Nie chce pomagać. Martwy skończony, poszliśmy na przysiad, to ona tam hałasuje. I co, i zaraz ja tam będę robił. Ja ogólnie takich przysiadów nie lubię robić z tym czymś takim. Ale no cóż, nie wybieram tym razem. Mogę sobie taką miniaturkę zrobić?
Co?
Mogę taką miniaturkę zrobić, że ty robisz przysiad, ja się uśmiecham? Czemu? No zrobię. Dobrze, więc kolejne ćwiczenie, robię sobie uda. Tutaj, proszę bardzo, na maszynie. Basia robi coś innego. Takie, nie wiem, że się tak nogi daje. Nie pokażę teraz tego. No, tylko chciałem poinformować jeszcze raz, pokażę maszynę. O. Z niewiadomych mi przyczyn Basia zaczęła temat tego, że ma pomysł na mój film i <laughs> mam przykleić sobie coś, co imituje poród i wytrzymać do ostatniego levelu. Nie wiem, o co jej chodzi.
Co, chcesz coś powiedzieć? Nie pokazuję na ciebie. No, czyli wszystko to, co powiedziałem, było prawdą. Nie wiem, o co jej chodzi. Zamiast ćwiczyć, opowiada niestworzone historie. Dziwne, dziwne. Dobrze, witam. Jestem w takiej sali, gdzie jest pusto. Ogólnie tu mieliśmy robić przysiady bułgarskie, ale mnie trochę boli w nodze, więc stwierdziłem, że nie robię. I dostałem zadanie nie nagrać hip-hop, tylko zrobić przysiad z jedną nogą. Powiedziałem, że wykonam, ale Basia to nagra, więc będzie coś w końcu nagrane nie z mojej ręki, tylko z ręki kogoś innego. Więc spróbuję to zrobić, ale za chuja mi się nie uda tak w sumie.
Trzeba ciebie zabezpieczyć.
Jak to zabezpieczyć mnie?
No, żebyś na dupę nie upadł, bo na pewno upadł.
Jak upadnę, to co?
Co?
Dobra. Jak nogę do przodu mam mieć?
No tak o.
Ja mam dotykać jeszcze ręką.
No bierzesz tak o.
Ale ja muszę dotykać ręką nogę?
I tak.
Już tak się nie da. Ja normalnie nie dotknę. Jak ja mam to zrobić? No.
Mieć do przodu. No, niżej.
Zaliczasz? Zaliczyłaś czy nie?
Nie.
To jeszcze raz, to teraz zrobię lepiej. Czy jedna próba.
Tak, do samego końca masz zejść. Nie.
No jak nie? No to już było. No 90 stopni, kurwa, trójkąt prostokątny.
No, robisz do samego dołu.
No dobra, to jeszcze raz.
Nie.
No jak nie? No teraz mi wyjdzie już. Moim zdaniem mi wyszło bardzo ładnie. Możecie pisać w komentarzu śliwa piękny przysiad i będzie serduszko dostaniecie.
Ja robię lepsze.
To pokaż. No właśnie, ona niby robi lepsze, ale tego nie pokażę, a ja robię dobre i się tego nie wstydzę. Czyli...
Ważne, że ja to wiem.
Nie, a ja ci nie wierzę.
No to trudno. Mam to Bo mam ochotę.
Czemu kopnęłaś piłkę? Dobra, kończę, bo na pewno nie chcę wam się takich rzeczy oglądać. Mi jest niemiło i wam pewnie też, jak to widzicie. Witam w programie... Kurwa, no ty mi coś zmieniłaś tryby. Witam w programie, kolejna część mojego pierdolenia. Są kolejne akcje antyśliwowskie. Basia każe mi jakieś rozciąganie robić. Ja tu przyszedłem napierdalać ciężarami, a nie się rozciągać. Co ona tu ustawia? Nieporozumienie, wielkie nieporozumienie.
No chodź już.
Nie, ja nie będę się rozciągał.
Idziemy. A wiesz, że to jest ważne?
Co jest ważne? Ja jestem rozciągnięty bardzo.
Tak, pokaż jak bardzo.
Widzowie... Tak, tutaj ręką mogę.
No patrz, ja też.
No to też jesteś dobrze rozciągnięta. To już możemy iść. Jak jesteśmy dobrze rozciągnięci, to możemy stąd spierdalać. Uciec mi się nie udało, ale propozycja inna padła, więc nagramy dla was, widzowie, yoga challenge teraz. Więc będzie dodatkowy punkt programu, taka wisienka na torcie na koniec. Ona tu już ustawia. Jeszcze poszukamy kadru dobrego i musimy ogólnie stąd za 10 minut iść, więc nie będzie dużo pozycji. Może do jakiegoś następnego vlogu za tydzień coś się dorzuci. Od teraz mówcie mi yoga mistrz. Dobrze, pierwszą pozycję mamy. Coś takiego zrobić.
Chyba, że ty chcesz być...
Moim zdaniem jest to tak szczerze nieosiągalne i nie do zrobienia.
Nie no, ja to zrobię, tylko pytanie, czy ty to zrobisz. Bo ja jestem rozciągnięta na tyle, żeby to zrobić. Mogę na górę. Albo dobra.
Ale wiesz, że tu są dwie kobiety.
No i co z tego? To różnica?
No to... No tak.
No nie.
Bo wy macie inne dostosowania biologiczne.
Dobra, przestań. Jesteś na dole czy na górze?
Na dole.
No to idź na dół. Tylko że ja chciałam być na dole.
To czekaj, to ja muszę być tutaj.
Ale ty nie jesteś na tyle rozciągnięty. No.
No.
Czekaj. Bo teraz ja muszę się na ciebie wdrapać. Czekaj.
No musisz na mnie nogi położyć.
<laughs> Ja pierdolę. Wiesz, że <laughs> to nie wyjdzie.
No wiem. O.
Czekaj.
Jest?
Nie, bo muszę chyba...
No chyba było. No co za problem?
To ja chcę być na dole teraz.
No nie.
Teraz ty spróbuj, tak.
<laughs> No nie, no bo ja tak nie zrobię.
Tak. Zrobisz tak. Tylko bardziej się boję, że mi to zrobisz, ale dobra.
Ja mam ciężkie nogi.
Chuj z tym. Najwyżej ci powiem, że nie ma opcji.
No to ty musisz się bardziej zsunąć tu.
No jak sunąć?
Ręce bardziej... Nogi połóż tu na końcach i ręce też. No ty musisz być...
Tak? Przecież...
No zobacz, jaka ona jest. To jest kąt 25 stopni.
Nie. Ja zrobię tak, jak będę potrafiła, no.
No ale to nie jest dobrze zrobione.
Jest zajebiście zrobione.
To nie jest dobrze zrobione.
Przestań.
Ty robisz coś takiego.
No nie.
No tak robisz.
No nie, no bo zobacz, że to trzeba o tak.
No i wężej musisz być zsunięty.
No nie trzeba kuźwa wężej, jest dokładnie tak samo.
No nie jest tak samo.
Jest. A ty jak robiłeś?
Dobrze, inną pozycję wybierzmy, inną pozycję. Ja dobrze robiłem.
No.
I się przynajmniej starałem, nie to co ty.
Jasne.
Dobra, coś takiego. Kurwa, no to też nie jest najłatwiejsze.
<laughs> Czekaj, ale weź to tu, bo ja muszę to widzieć też.
No dobra.
Że co, że do góry nogi?
No. Ale to trzeba...
Ty jesteś nierozciągnięty. Zobacz, jak ty leżysz, a zobacz, jak ja. No weź mnie.
No, no co ty robisz?
No daj do ręki.
No. Dobra. No i... Jest.
Ty jesteś nierozciągnięty do tego.
No co ja... Bo mnie tu boli, noga mnie boli.
No boli, wszystko wymówki.
No tu mnie boli. Ja już to wcześniej zgłaszałem widzom.
Tak.
Tutaj mnie boli, naprawdę. To jest...
Widzisz, to wszystko przez ciebie nie zrobimy tego.
Jeszcze jedną? Czy nie? Ja kojarzę coś takiego i to na pewno się uda. Że pan facet leżał tak i ty byłaś, też pompkę miałaś, że miałaś no, stopy na głowie i ręce tutaj. Taka była pozycja.
I pompkę robimy razem.
Też możemy. Ja bym zrobił chyba pompkę z tobą.
Nie. Tak?
No.
No to zobaczymy.
No dobrze.
Jak ja mam się położyć?
No na mnie.
To nie ma opcji. No a gdzie nogi? No właśnie.
No i weź tak tutaj złącz ręce sobie.
Gdzie? Co?
No ręce złącz.
Co, tak?
No.
Mam się przytulić?
Ja pierdolę.
Nawet kilka było.
O, takie. To będzie łatwe dla ciebie.
Ale to jest jednoosobowe.
No to ja na ciebie wejdę.
Co? Nie, weź to pokaż. Ona chce, żebym ja zrobił coś takiego, jakąś żabę odpierdolił i ona ma jeszcze na mojego garba tam wejść. Niesamowite. Ja coś znajdę, bo ty oszukujesz.
Ja jestem na dole czy na górze?
No ja jestem na dole.
No a jak ja mam się tak złożyć?
No ja nie wiem, no ja reprezentuję męską stronę. Dobrze. Takie coś teraz robimy. I to wyjdzie. Z mojej strony na pewno wyjdzie.
No z twojej, bo leżysz tylko.
No ale to ty wybrałeś takiego faceta. Co ma tak robić? Tylko mi pokaż. Dobra, po prostu tak.
Ale czekaj, bo ja pierdolę.
To weź może buta zdejmij.
Nie.
No ale ja będę miał brudne ręce.
Trudno. To nie da rady, to ja musiałam... Czekaj. Ja musiałabym najpierw tu.
Jak najpierw?
No najpierw tak, żeby ten mostek zrobić, a dopiero później.
Ale no ty musisz mostek na moich kolanach zrobić.
No wiem.
No ja muszę być tak podniesiony.
No dobrze, no ale w jaki sposób ty sobie wyobrażasz?
No i teraz mi daj nogi.
No i teraz.
<laughs>
To nie wyjdzie.
No dobra, no to daj mi, na początek mi daj.
No. Ale kurwa, przecież ty mnie nie utrzymasz tak.
No to weź się tam, no, złap.
No ale ja muszę się przekręcić tu.
To wybierz inne, no. Nie da rady, kurwa.
Za trudne wybieram.
No ty za trudne wybierasz, bo mi nie dałaś wybrać. Ja wybiorę coś łatwego.
Dobra.
Robimy coś takiego. I Basia chce być na dole.
Nie, dobra. Jednak nie.
Jednak nie? Czy jednak na dole?
Jednak nie. Ale jak ja mam być?
No zobacz sobie tu.
Tu? Przecież to nie ma opcji, żeby się na tobie utrzymać.
Czemu?
No. Czekaj.
<laughs> Ale ty nie kładź tak buta. Zobacz, jak ona ma.
No a jak mam kłaść?
Ona ma tak, że palce tak ma wysunięte.
Ale tu nie...
No zobacz.
<clears throat> Nie da rady.
No ona ma tak.
No ale to musiałabym zrobić tak.
No i teraz.
Teraz będę <laughs> Nie ma opcji.
No. Jest?
No, powiedzmy.
No i zajebiście.
To tyle.
Czemu już?
I tak się nic nie udało i jesteśmy chujowi.
Dobra, tyle z tej jogi. Dokończenie tego filmu na Pornhubie.